Premiery gier wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Startujemy.
No, koniec tego
Akurat widzowie, materiał będzie wrzucony pierwszego września. Dobrze, gówniarze do szkoły. Tak ma być, tak ma być. Wreszcie będzie spokój. A zobaczymy, co my mamy takiego fajnego we wrześniu, co sobie ogramy.
leniuchowania. Młodzież niech wraca do szkół, boomerzy z wojaży all inclusive, a nieroby na uczelnię.
Ja też se tak siądę.
A nie, ci przecież startują od pierwszego października. Jezu, tacy to pożyją. No ale generalnie, pomimo wciąż upalnych dni, nie dajcie się zwieść pozorom, bo nie ma już dla nas ratunku.
Life is Strange.
Winter is coming.
Nastał czas powrotów i okres psychicznego szykowania się na jesienną deprechę.
Stara Targaryenowa.
By złagodzić bolesne doznania, z pomocą jak zawsze przyjdą nowe gierki, a tych w najbliższych tygodniach będzie całkiem sporo.
Dzięki Wasyl za Prima.
Oto nasze zestawienie najciekawszych growych premier września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Startujemy! dwadzieścia jeden lat. dwadzieścia jeden lat przyszło nam czekać na kolejną grę sportową osadzoną w uniwersum Harry'ego Pottera.
O Quidditch, tak! Nie widzę w ogóle sensu do, do, na tą grę.
Pomyślcie, ile odsłon FIFA wyszło przez ten okres. Mistrzowie świata w Quidditchu z dwa tysiące trzeciego roku były całkiem porządną, choć może niewybitną grą, w której siadaliśmy okrakiem na miotle, by pograć w tytułową grę czarodziejów. Jeśli Quidditch Champions z dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie w stanie zapewnić przynajmniej tyle frajdy co swój poprzednik, zapowiada się na cichego czarnego konia gier sportowych tego roku. Choć umówmy się, wygląda to jak popłuczyny po dziedzictwie Hogwartu, żeby skapitalizować markę, zanim Harry Potter otrzyma
Ej, ja nie wiem jak wam, ale mi ogólne założenia Quidditcha nie wydają się na tyle ciekawe, żeby zrobić tego standalone gierkę. Wiadomo, gra sportowa w świecie czarodziejów, ale tam całą otoczkę gra świat czarodziejów, prawda? Ale tak gra sama z siebie jako standalone, bez magii, bez Hogwartu, bez magicznych stworzeń. Wo-, nie, no nie wiem, stricte jako sport to jest w ogóle nieciekawe i mo.
kolejną dużą grę. Ale może się mylimy i wszyscy z piłki kopanej przesiądziemy się na miotły.
Ever arrive at your favourite artisan cheese seller to find they've just closed?
A może by tak rzucić wszystko w cholerę i zostać kurierem Glovo?
Roundwood Entertainment, we know a thing or two about running late. Just ask our publicist.
O.
Jeździsz sobie na rowerze cały dzień i jeszcze na tym zarabiasz.
Yeah. Tardy timetable should not be a problem anymore with the top Market Parcel Core.
No praca marzeń. Gorzej zaczyna być wtedy, gdy z nieba leje się żar lub wokół ciebie pizga zimowa zawierucha.
Rather than sit in traffic like some zombie sheep.
Praw pracowniczych
Ale wtedy siana więcej, nie? Jak jeździsz w Glovo, ale jest zła pogoda, to lepiej zarabiasz i niektórzy chyba wolą nawet jeździć w taką pogodę. Czasem to jest lekki kapuśniaczek i nagle... Ty, ale jak ktoś dobrze optymalizuje Glovo, tam giga dobre siano, kurwa, jest, nie? Jak jest jakaś taka niesprzyjająca pogoda, dobrze ogarniesz topografię miasta, szybko się przemierzasz, to z Glovo po kilka stów ludzie dziennie wyciągają. Jak ktoś min-maksuje Glovo, to z tego się widzowie wyciąga po dziesięć, po piętnaście koła nieraz, naprawdę. To trzeba zapierdalać, nie? Tam ludzie zapierdalają po dwanaście, po szesnaście godzin, ale hop, Glovo jest trochę, jest, jest, no. Co ja jem? Bar z suszkami, stary.
Moje ulubione polskie danie.
Żadnych, wynagrodzenie niepewne i oparte
Why not skate
A wiecie, że to nie jest do końca polskie danie? Zarzucę wam bombę, która zawsze triggeruje ludzi. Polska na światowej liście UNESCO nie posiada żadnych przepisów kulinarnych. Wiecie? Nie posiada. Najbardziej polskim daniem jest bigos. Jest najbardziej unikalnym polskim daniem, no nie? Ale Polska nie posiada żadnych niematerialnych takich rzeczy na liście UNESCO związanych z kulinariami. No nie wiem, sprawdźcie listę UNESCO. Taki sprawdzałem. A żurek, a kiełbasa, oscypki? No kurwa, no sprawdźcie, czy są przypisane do Polski.
na konkurowaniu z Hindusami, no i stałego zatrudnienia brak.
Encounter a peril you don't concrete up? Just hop into a piece of masonry and effortlessly wall ride to the other side.
Ale hej, jazda na rowerze, sport to zdrowie, może do Tour de France cię wezmą.
Stairs slowing you down? Climb along railing to maintain your momentum. Looking to move up in the world?
Parcel Core to właśnie gra o tym.
Use a curved surface to propel yourself to new heights, hurtling towards
Jeździmy sobie na dwóch kółkach, dostarczamy ludziom paczki, a
A co jest, widzowie, waszym zdaniem najbardziej polskim daniem? Co wam się najbardziej z Polską kojarzy? Ludzie zawsze mówią, że schabowy, ale kurwa, schabowy to sznycel, to najbardziej niemiecki jest. Moim zdaniem bigos jest najbardziej polski. Pierogi w każdym kraju są, kurwa, stary. Hiszpanie mają swoje pierogi, w Korei mają ich pierogi. To nie, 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 nie. Żure, żury są, słuchajcie, bardzo popularne w Rumunii. To są typy zupy, które się nazywają ciorby i zupy robione na zakwasie. To są giga popularne. Najbardziej popularne ten, polskie dania to są pierogi ruskie, placki po węgiersku i kurwa barszcz ukraiński, nie? <laughs> Dobra, tyle, tyle widzowie, bo nie, ja zawsze jak coś powiem o polskiej kuchni, to ludzie mnie zjedzą, nie?
przy okazji robimy triki niczym w Tonym Hawku.
cart or articulated vehicle that's blocking your way. <laughs> Just slide under it.
Świetny gameplay i humorystyczna fabuła sprawiają, że po Parcel Core warto sięgnąć, zwłaszcza jeśli
You see? There's nothing to it. Now, sign this paper.
Kurwa.
kiedyś ciągnęło was do rozwożenia jedzenia.
Give it a go.
Whatever's down there is too dangerous.
Dead by Daylight to gigantyczny sukces i fenomen na niespotykaną skalę. Multiplatformowy tytuł wpisujący się w modę na asymetryczne potyczki online stał się odpowiednikiem serii Super Smash Bros. Dla horroru. W tej jednakże postacie z Silent Hill, Resident Evil czy Castlevanii mogą zmierzyć się z Sadako z Ringu czy z Jasonem z Piątku trzynastego. Po prostu istny raj dla fanów grozy. Teraz Dead by Daylight wykonuje kolejny krok do dominacji w tym gatunku. The Casting on Frank Stone to nowa produkcja w uniwersum stworzona przez studio Supermassive Games. Twórcy uwielbianego przez wielu Until Dawn serwują nam kolejną interaktywną, iście filmową przygodę w swoim stylu. Jest to ciekawe podejście i pozwala na rozbudowę lore gry o mordercach i nastolatkach próbujących odpalać generatory. Jeśli The Casting on Frank Stone okaże się sukcesem, to możemy pewnie liczyć na więcej gier w podobnym
Ej, wy widzowie chcielibyście, żebym ja pograł w trochę więcej takich horrorów? Ja widziałem kilka trailerów tego, nie wiem, dla mnie to nie wygląda jakoś giga zachęcająco. A to możecie być widzowie tego nieświadomi, ale ja w Dead by Daylight mam kilkaset godzin, kurwa. A kiedyś sezon w sezon w D B D Rank jeden wbijałem. Ja mam godzin w Dead by Daylight. Mam stary w D B D trzysta godzin, stary. Ja wiem, co jest pięć, nie?
stylu. Nowy tytuł w uniwersum Dead by Daylight pojawi się na rynku już trzeciego września.
This is Galactic B calling in from the D I V. We've already got a drop zone warmed up and waiting for you.
Gier o tirowcach nie jest zbyt wiele, a niepodzielnym hegemonem na rynku jest czeskie S T S Software z American Truck Simulator i Euro Truck Simulator dwa. Co prawda w ubiegłym roku ukazało się Alaskan Road Truckers od polskiego studia Road Studio, które miało potencjał na coś większego, ale wyszło co najwyżej średnio. Z większym zaciekawieniem obserwujemy projekt Star Trucker, w którym zgodnie z nazwą zasiądziemy za sterami polskiego Stara.
O.
Nie no, jajca takie. W Star Trucker wcielimy się w kierowcę galaktycznej ciężarówki, by przewozić bułki, wędliny i tym podobne po kosmicznych autostradach. Demko wyglądało na tyle fajnie, że nawet w solidnym wrześniu powinno znaleźć się miejsce
Kurwa. Wyobraźcie sobie, że ktoś to ogrywa, no nie? I ogrywa to taki tirowiec sobie myśli, kiedyś to będzie. Będę salatał ciężarówką po kosmosie, ale się nie mogę doczekać tych czasów. <laughs> Nie wiem, to jest gra, mi się wydaje, dla streamerów, którzy grają w takie pseudosymulatory, ale ciekawy jestem, czy jakkolwiek ruch związany z Euro Truck Simulatorem i tirowcami się na to przyniesie.
na założenie czapek, ale nie trackerskich, tylko takich z czułkami i odpalenie silnika odrzutowego, by mknąć po galaktycznych drogach.
Chyba nie.
Liczymy, że w jakimś D L C dodadzą kolejne galaktyki, na przykład Kurwix, albo chociaż nasz ziemski krajowy odcinek
Co oni na tym GamerWebie gadają?
Katowice-Kraków na cztery, bo ceny za jego przejazd są iście kosmiczne.
O, Astrobot zajebiście wygląda.
Na początku września nastąpi długo wyczekiwany debiut jednego z nielicznych tegorocznych tytułów ekskluzywnych od Sony. To będzie prawdziwe święto dla miłośników PlayStation pięć, o ile
Astrobot jest świetnym systemem, który pokazuje pełną funkcjonalność pada P S pięć, nie? To jest kurwa zajebiście to wygląda.
lubią kolorowe gry platformowe. Astrobot to bowiem trzecia odsłona serii zapoczątkowanej w dwa tysiące
To jest lepsza platformówka niż obecne platformówki triple A. Bez kitu, wiesz, to masz fajne zagadki, masz zagadki jakieś logiczne, z użyciem żyroskopu w padzie, z użyciem touchpada w padzie. Nie, Astrobot to jest to, to jest, to jest, to jest świetna, to jest świetna ewolucja tego, czym platformówki powinny być, nie?
osiemnastym roku na goglach PlayStation V R. Nie dajcie się jednak zwieść infantylnej oprawie. Przygody pociesznego robocika wywołują niepohamowany przyrost endorfin nawet u gamingowych barbarzyńców.
No.
Podczas okraszonej pretekstową fabułą rozgrywki przemierzymy ponad osiemdziesiąt poziomów rozsianych po sześciu galaktykach w celu odnalezienia zaginionych członków naszej załogi. Będzie kolorowo, będzie dynamicznie, będzie uroczo, a kontroler DualSense zostanie w końcu w pełni wykorzystany.
Ej, tylko ja mam wrażenie, że te gry sportowe powoli zaczynają regres graficzny. Nie wiem, albo, albo to jest kwestia tego, że kiedyś mi się wydawało, że te gry wyglądały lepiej, a wcale nie wyglądały lepiej, po prostu wyglądały lepiej na, in, na tle innych gier. Ale mam wrażenie, że w grach sportowych jest trochę regres bez kitu.
Na początku miesiąca zadebiutuje N B A dwa K dwadzieścia pięć, czyli dwudziesta szósta odsłona wirtualnej koszykówki, a w szczególności amerykańskiej ligi. Czy będzie to odsłona przełomowa? Nie. Ładniejsza niż poprzednia? Też nie. Ale jeśli graliście w ubiegłoroczną część i zależy wam na aktualnych składach, no to w zasadzie nie macie innej opcji. Kasyno N B A dwa K dwadzieścia pięć będzie otwarte od szóstego września.
A ja to działa też na takim samym systemie jak ten? Jak FIFA, że kupujesz karty i masz taką paskudną monetyzację? Tak, okej, dobra.
On the march to take that hive tyrant's head.
Dzięki, Nextowski.
Clear that wall-climbing scum!
W ponurym mroku odległej przyszłości istnieje tylko wojna. To jedno zdanie definiuje ton uniwersum Warhammer czterdzieści K, do którego przyjdzie nam wejść dzięki zbliżającemu się Space Marine dwa.
To jest giga dobry trailer.
Kontynuacji gry z dwa tysiące jedenastego roku, w której jako genetycznie zmodyfikowani żołnierze o posturze Pudziana wyrzynaliśmy w pień hordy orków.
Ciekawy jestem tej gry.
Tym samym ma być także dwójka, tylko w jeszcze większej skali. Ma zapewnić niesamowite doświadczenie pokierowania kosmicznymi Marine i szlachtowania setek wrogich kosmitów naraz. To gra w starym, dobrym stylu, w gruncie rzeczy liniowy slasher z widowiskowymi starciami i przepięknymi sceneriami aż grzmiącymi wojennymi klimatami Warhammera. A przy tym gra naprawiająca największe bolączki oryginału, czyli powtarzalność i braki fabularne. Bez wątpienia największa premiera tego miesiąca i coś czujemy, że masa naszych widzów dołączy do krucjaty przeciwko obcym w imię ludzkości i imperatora. No proszę, proszę, mamy konkurenta dla F I, znaczy się E A Sports F C. Nie no, rączki na kołderkę, bo U F L w pierwszych testach prezentowało się mniej więcej tak jak Cristiano Ronaldo na ostatnim Euro i nie mamy wątpliwości, że skądinąd sympatyczny Portugalczyk świetnie się teraz nadaje na promowanie tego kupsztala. A Ronaldo ma w tym interes, bo zainwestował sporo swojej kasy na
Jak to widzę wygląda, weźcie mi powiedzcie. Jak wygląda kwestia tego U F L-a? Ja nie gram w gry sportowe, w ogóle się nimi nie interesuję. To jest kolejny z jakiś skok na kasę, że próbują zrobić kopię, którą tak samo monetyzują. Czy ktoś na przykład robi kopię, która nie jest tak chamsko zmonetyzowana i nie wiem, jest bardziej sportowa. A czemu? Wy mówicie crap, ale czemu to jest crap? Jak oni wykładają w to jakieś giga siano, no to myślę, że mogliby próbować robić konkurencję sportową z, bez takiego pay to wina, bez takiej chamskiej monetyzacji.
rozwój produkcji, Wracając, U F L to darmowa gra białoruskiego, ale oczywiście z siedzibą na Cyprze studia Strikers i ma zaoferować około czterech i pół tysiąca licencjonowanych zawodników.
Aha, o kurwa.
W U F L będzie zaimplementowany system mikropłatności oraz będziemy mogli zakupić przepustkę wspomagającą start, choć autorzy zarzekają się, że przede wszystkim będzie się liczył skill.
Okej. O kurwa, dobra.
Pożyjemy, zobaczymy, ale coś mi się wydaje, że konkurenta dla E A Sports F C to my zobaczymy dopiero od dwa K.
Hold it there, freaks! I ain't letting you get away this time!
Studio Blue Manchu dało się poznać z dobrej strony, tworząc rogalikowego shootera Void Bastards. Gra odznaczała się przede wszystkim fantastyczną komiksową stylistyką, a rozgrywka też była całkiem przyjemna. Debiutujący dwunastego września Wild Bastards można uznać za duchowego spadkobiercę gry sprzed pięciu lat. W produkcji spróbujemy odbudować ferajnę galaktycznych bohaterów, z których większość zostaniemy zmuszeni wskrzesić. Naszych oprychów będziemy mogli awansować, dawać im się wykazywać różnorodnymi specjalnymi umiejętnościami, a także dbać o ich wzajemne relacje. Wild Bastards może być czarnym koniem pośród gier mniejszego kalibru, patrząc na to, jak świetne było Void Bastards. Jesteśmy niezwykle ciekawi premiery.
O! Kurwa, to była jakaś gierka, co ty gadasz?
W kolejnym odcinku serii Wszystko Stare jest teraz nowe przedstawiamy Wam Lollipop Chainsaw Repop, czyli remaster średniaka wydanego w czasach
A poczekaj, bo to nie wygląda jak remaster. To jest ten problem, że to nadal wygląda jak ta gra z dwa tysiące siódmego. Nikt tego nie powie i muszę to zrobić ja, ale widzowie, jesteśmy świadomi, jak chcemy, by wyglądały skiny do tej gry, nie? Każdy kurwa wie, jaka byłaby najlepsza wizja sprzedażowa tej gry i co ludzie by chcieli zobaczyć w bonusowych pakietach skinów, nie? Nikt tego nie powie, każdy o tym myśli, no, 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 no niestety, no ale takie gry to chyba czy nie mogą wchodzić na Steamie bez jakichś obostrzeń, nie? Nie mogą mieć reklamy na YouTube i na Twitchu.
Xboxa trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Oryginalny tytuł to efekt współpracy między genialnym Sudą pięćdziesiąt jeden i największą gwiazdą z uniwersum filmów Troma Jamesem Gunnem, który chyba zrobił też jakieś filmidła o superbohaterach czy coś. Główną bohaterką gry jest Juliet, która odpiera atak zombie za pomocą piły spalinowej i ruchów cheerleaderki. Lollipop Chainsaw to zakręcona fabuła rodem z filmów klasy B i dosyć prymitywna rozgrywka typu slasher. Repop ma sprawić, że rozgrywka stanie się lepsza i tytuł zostanie w końcu doceniony przez szersze grono graczy. Trudno przewidzieć, czy to się uda, ale trzeba przyznać, że Lollipop Chainsaw Repop ma szansę zaistnieć, bo podobnych produkcji nie robi się już zbyt często i
Ty, ale poczekaj, bo to jest gameplay, nie wiem, o co chodzi? To jest zrema- zremakeowane, zremasterowane, to jest, to ma jakiś relaunch, stary, o co chodzi? To nie wygląda, jakby to dostało jakiś giga dobry remaster. W takiej grze to oni by musieli zawrzeć takie, słuchajcie, elementy jak w Stellar Blade, że to bez kitu widzisz, jak ci się skóra na zakolanówkach odkształca i jaką ma fakturę, nie?
Ja, ja nie wiem, jak robisz taką grę, no nie, która, no nie oszukujmy się, jest mocno przeseksualizowana, to musisz to odpowiednio ładnie też pokazać. Chuj wie, nie, to jakiś port.
epoce gier z otwartym światem i przygód ciągnących się przez setki godzin, krótka, głupkowata gra o zabijaniu zombie może odnieść sukces. Czy tak się stanie? Przekonamy się już dwunastego września. Odgrzewanie kotletów
To się chyba jakiemuś studiu przypomniało, że mają coś takiego i może to dadzą radę sprzedać ponownie, że trzeba dać trochę na reklamę temu.
nigdy nam się nie znudzi, dlatego Dead Rising Deluxe Remaster ląduje na naszej liście potencjalnie fajnych gierek, w które zagramy we wrześniu. Jest to odświeżenie kultowej pierwszej odsłony cyklu gier o zabijaniu zombie z dużą dawką humoru. Dziennikarz Frank West na tropie dużej afery trafia do centrum handlowego w miasteczku Willamette. Na miejscu okazuje się, że wszędzie grasują
Ej, kurwa, poczekaj, co ja oglądam, stary? Ja oglądam jakieś wideo z dwa tysiące siódmego roku? Nie. Czemu ja dostaję gameplay, stary, jakichś gier, co wyglądają sprzed piętnastu lat?
wygłodniałe żywe trupy. Bohater będzie musiał uporać się z potworami i ludźmi, którym odbiło po kontakcie z zombiakami. Oryginalny Dead Rising to fajna mieszanka horroru i humoru wynikającego z korzystania z absurdalnych przedmiotów jako broni. Do tego gra zasłynęła z oryginalnego systemu podejścia do upływu czasu i wykonywania misji. Tytuł zdobył wierne grono fanów, a sequel nie był w stanie do końca oddać klimatu pierwszej odsłony. Dlatego Dead Rising Deluxe Remaster może okazać się fajnym powrotem na stare śmieci. Twórcy obiecują klasyczną rozgrywkę połączoną z nowoczesną oprawą graficzną i serię mniejszych i większych zmian w zawartości gry. O tym, czy tytuł nadal ma ten urok co za czasów Xboxa trzysta sześćdziesiąt, przekonamy się już dziewiętnastego września.
Nie wiem, wydaje mi się, widzowie, że to jest formuła gier, której nikt nie chce powrotu. Takie stare gierki z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, takie semi-slashery, które nie mają nic ciekawego w sobie poza byciem klikerem, nie?
True balance lies beyond the edge of a blade. Do not take free will for granted.
To jest Enotria.
I know I did.
Oj.
O, kolejny Souls-like, tym razem we Włoszech. Jeśli ktoś jeszcze nie nasycił swojego głodu po Elden Ringu, mamy dla niego lub niej propozycję kolejnego ciekawego przedstawiciela gatunku. Co wyróżnia Enotrię na tle innych naśladowców formuły From Software?
Mogę wam powiedzieć, nie? Widzowie. Ale wstrzymam się. To jest gra, która była tak absurdalnie zła mechanicznie, że ja odmówiłem ukończenia jej demka, nie? Nie byłem w stanie skończyć demka. Tak mnie wkurwiła. To jest, to jest Souls-like tego typu, w którego jak grasz, to ci spada skill w innych Souls-like'ach, przez co nie chcesz w niego grać, bo czujesz, że będziesz gorszy w inne Souls-like'i, nie? Bo zaczynasz na, Zaczynasz w sobie budować pewne nawyki, których nie chcesz mieć, nie?
Przede wszystkim odświeżający klimat. Z brudnych i mrocznych alejek przenosimy się do słonecznej Italii, do świata uwięzionego w obrazie. Głównym featurem mają tu być maski zdobywane z poległych wrogów, których założenie pozwoli nam na przyjmowanie
Nie no, patrz na tę animację. Z tymi maskami to też jest tak, że główny deweloper, te, te, w sensie ten główny reżyser tej gry sobie ujebał, że te maski to jest jakaś generalnie świetna rzecz, a każdy ma to w dupie. Streamerzy jak to ogrywali, wzięli stary jedną maskę na damage i polecieli dalej. Oni budują cały system gry wokół czegoś, co nawet ludzie nie chcą optymalizować, bo jest to po prostu nieciekawe, nie? Ja, ja nie wiem, o co w tym chodzi, nie mam pojęcia.
ról przeciwnika podczas starć. Również system rozwoju postaci zapowiada się ciekawie dzięki rozbudowanemu drzewku bonusów, aniżeli prostej wymiany dusz na punkciki. Sądząc po wypuszczonym kilka miesięcy temu demie, gra nie dorówna chociażby Lies of P, ale może plasować się w dobrej średniej tytułów z gatunku, ale tych nie od From Software.
Uff. Słuchajcie, no... Może musimy być dobrej myśli. Przenieśli premierę. Miało, miało to w ogóle mieć premierę w dzień yy, D L C-ka do Elden Ringa. Przenieśli premierę, bądźmy dobrej myśli. Może faktycznie będzie dobre.
Polskie studio Eleven Bit dało się poznać przez tych kilkanaście lat na rynku jako rzetelny deweloper i wydawca ambitnych tytułów. Na pewno macie swojego faworyta w portfolio Polaków, ale dla wielu będzie nim Frostpunk. I nie jest to kontrowersyjna opinia. To był świetny Society Survival osadzony w skutym lodem świecie, gdzie nawet posłanka razem wysłałaby dzieci do pracy. Szykuje się ponownie świetne granie, dużo ciekawych wątków dotyczących władzy i natury człowieka. Nic tylko wytrzymać jeszcze niecały miesiąc do premiery.
Grunt, że tego nie upraszczali, nie? Małpa. Znowu gra, co wygląda jak sprzed piętnastu lat.
Praca w zoo, opiekowanie się zwierzakami, pokazowe karmienie, pilnowanie, żeby jakieś dziecko nie wskoczyło do wybiegu goryli. Brzmi spoko, nie? Nawet jeśli dadzą ci nocną zmianę na stróżówce, to co się może stać? Zwierzęta zaplanują ucieczkę jak w pierwszej części Madagaskaru? Ktoś będzie chciał ukraść kapibary? Otóż Zoochosis pokazuje, że nawet bycie nocnym stróżem w zoo to przerażające doświadczenie. W tym nietypowym horrorze chodzimy po zoo, by identyfikować zakażone zwierzęta i wyleczyć je, zanim zmienią się w zmutowane krwiożercze bestie.
Kurwa, podoba mi się idea gry.
Zwykłe nocne stróżowanie zamienia się tu w walkę o przetrwanie i ucieczkę przed zmutowanymi żyrafami.
Zajebiste.
Może więc sprawdźcie,
Genialny pomysł na grę, nie? Nikt nie pytał, ale kurwa, widzę, ogrywamy to we wrześniu. Brzmi zajebiście. Pewnie to będzie kolejny symulator chodzenia, ale z nazwy mi się podoba. Z opisu fabuły. To jest stary fabuła gra, jaką, fa, fabuła, jaką chcę widzieć w grach. Widzieliście kiedyś taką grę? Ja nie. I to jest w tym piękne. Coś, coś unikalnego. Symulator horrorów w zoo. <laughs>
co tam się dzieje
No tak, brzmi jak horror klasy B, może wiesz, może to będzie gra tego typu.
w nocy, zanim wyślecie C V do ogrodu zoologicznego.
Pa.
It's been about a week now, and the odds have turned. Warsaw is slowly turning into ruins, as the Germans are fighting hard with everything they have to stop the uprising.
Powstanie Warszawskie to jeden z tych momentów w polskiej historii, co do którego możemy mieć pewność, że ilu Polaków spytasz, tyle opinii otrzymasz.
We need to move quietly, in the shadows and out of sight of their soldiers.
Jest kilka gier, które odtwarzały wydarzenia z tamtych dni, ale jedyną produkcją, którą możemy z czystym sumieniem polecić, jest Enemy Front.
The Germans are constantly patrolling units in the streets, setting bombs to destroy their supply lines, getting rid of their commanders.
Tym razem to polskie studio Destruction Creative spróbuje zmierzyć się z tym tematem.
There's just more of them.
sixty-three Days to gra w stylu Commandosa, gdzie cichaczem będziemy eliminować wrogów i wykonywać kolejne zadania w sześciu różnych misjach.
Weapons and ammo are running low on our side, but getting rid of enemies silently is the preferred approach anyway.
Programiści zebrali już doświadczenie w tym segmencie gier
Borysław, czy ty chcesz, żebym ja kurwa w sierpniu skończył swoją karierę streamerską z wypalenia, ogrywania chujowych tytułów? Naprawdę, po, po tym segmencie ogrywania Star Warsów ja muszę sobie dzisiaj odsapnąć przy czymś. Widzowie, przestańcie mnie bombardować takimi tytułami, bo no nie będzie streamów tam przez miesiąc, będę musiał do sanatorium pojechać, już swoje lata mam, nie? Siema, super.
w nieźle przyjętym War Mongrels, a sześćdziesiąt trzy dni powinny zapewnić trochę więcej i trochę lepiej tego samego.
How much longer do we need to prevail? The days of our initial success seem to be over.
Czy gra należycie upamiętni ten historyczny okres? Dowiemy się już dwudziestego szóstego września.
We took them by surprise.
Oho, jakaś Zelda?
We wrześniu zadebiutuje produkcja ekskluzywna od Nintendo i choć jej tytuł brzmi dumnie, to jednak The Legend of Zelda Echoes of Wisdom nie jest z pewnością produkcją, na którą fani marki czekają z wypiekami na policzkach. Tym razem mamy bowiem do czynienia ze spin-offem kultowej serii i wyjątkowo wcielimy się w tytułową księżniczkę z zadaniem uratowania dzielnego Linka.
No to klasyczna Zelda.
Echoes of Wisdom jest grą zręcznościową ze sporą dawką zagadek logicznych, tak więc jeśli lubicie tego typu produkcje i nie przeszkadza wam styl graficzny bardziej przywodzący na myśl platformówki z wąsatym hydraulikiem, to może być
Kurwa. Wy zostawcie wąsatych hydraulików w spokoju. <laughs>
to wasza gra września. Earth Defense Force to jedna z tych serii, które jakimś cudem pędzą naprzód i co jakiś czas dostajemy nową odsłonę cyklu lub jakiś spin-off. Jako fan cieszę się niezmiernie z tego faktu, bo każda odsłona konfliktu pomiędzy Ziemią a robalami sprawia mi tonę frajdy. Earth Defense Force World Brothers dwa to kolejna odsłona cyklu, która trafi na zachód dosłownie miesiąc z hakiem po premierze Earth Defense Force sześć.
Lego wannabe jakieś?
Pierwsze, co rzuci się tutaj w oczy, to wokselowa oprawa graficzna, dzięki której wszystko wygląda jak zbudowane z jakichś klocków. Obok tego w grze pojawiają się klockowe wersje bohaterów ze wszystkich odsłon cyklu, a także masa nowych zakręconych postaci.
Ogólnie można powiedzieć, że Word Brothers dwa to takie E D F do kwadratu. Tak na wypadek, gdyby ktoś nie wiedział, czym jest ta seria. Mówimy o grach, gdzie wcielamy się w żołnierzy odpierających atak kosmitów wykorzystujących gigantyczne robaki, roboty i potwory do podboju planety.
Dobra.
Rozgrywka opiera się na strzelaniu do wszystkiego i ubijaniu setek, jeśli nie tysięcy przeciwników. Wszystko wydaje się banalnie proste, bo gra sprowadza się do strzelania i unikania ataków wroga i ogólnie destrukcji fragmentów miasta, w którym się znajdujemy. Nie jest to zabawa dla każdego, ale dzięki przyjemnej rozwałce i fajnemu koopowi można wciągnąć się w ten tytuł jak w mało co.
Porządny gameplay.
O tym, czy Earth Defense Force Word Brothers dwa
Niestety to jest sandbox, do którego trzeba mieć taką dzie- dziecięcą kreatywność. To ja już za stary na to jestem.
spodoba się graczom, przekonamy się już dwudziestego szóstego września. Uff, ja pierdolę, Japończycy i te ich tytuły wykończą mnie.
<laughs> Co?
To już wszystko
Co stary ten Gamers Web? <laughs>
w tym materiale, ale to oczywiście nie wszystkie gry, które mogą nas zaskoczyć we wrześniu. Warto mieć także na oku Mirthwood, uroczą grę R P G z elementami symulacji, GreedFall dwa, czyli sequel ciepło przyjętego R P G z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który zadebiutuje we wczesnym dostępie, ale my wolimy jednak poczekać na pełną wersję.
GreedFall dwa wychodzi we wrześniu już? Aha.
A miłośnicy gier cztery X powinni zainteresować się Aria History Untold. Czy to wszystko? Oczywiście, że nie, tak więc liczymy na to, że napiszecie nam, na jakie tytuły wy czekacie. Być może są to produkcje,
Bez kitu, no. Kącik gierkowy R M F Max, <laughs> bez kitu.
o których nie wspomnieliśmy, a warto się nimi podzielić z innymi graczami. Sekcja komentarzy należy do Was. Dziękujemy także wszystkim osobom wspierającym nasz kanał, subskrybentom, lajkującym, biorącym udział w dyskusjach. Do usłyszenia.
Fajny materialik. Bez kitu, no. Giga fajny materiał. Muszę z Gamers Weba, widzowie, zasubskrybuję.